Dzisiaj dokonał pan, panie Nawrocki, no, Mistrzostwa Świata. To Mistrzostwo Świata to jest oczywiście to, że no, wyprowadził pan historię ze swojego, nie ze swojego, z pałacu, w którym powinien funkcjonować prezydent. Widać wyraźnie, że Nawrocki buduje taką atmosferę takiej faszystowskiej odpowiedzialności zbiorowej w Polsce. Nieważne, czy ktoś coś zawinił, ważne, że on cały grup Polaków po prostu nienawidzi i gotowy jest im przypisać swoje wyobrażenia o winach i wygonić, aresztować, zniszczyć, zaszczuć, ogłosić, kto jest Polakiem oczekiwanym przez kibola, a kto Polakiem nie jest. No przecież to, co zrobił Kaczyński wcześniej z ustawą tak zwaną tą represyjną czy dezubekizacyjną, że całą grupę uznał za zbrodniarzy. Nie ma czegoś takiego jak cała grupa na zbrodni. Kto zawinił, ma być osądzony i tyle. Jeżeli się osądza całą grupę, to znaczy, że to jest ustawa faszystowska. I Nawrocki do tego właśnie dąży. On w tej chwili mówi, to są komuniści i w związku z tym my nie będziemy z reżimem rozmawiać, my ich będziemy